Ujęcie... Kurwa. Skyblock ujęcie siódme.
Ujęcie kurwa.
Skyblock ujęcie szóste. Witam, jestem mister Grzechuta.
Ujęcie kurwa.
Dziś wraz z mister Mix Henrym nagrywamy pierwszy odcinek ze Skyblocka.
<laughs> Pierwszy. <laughs>
Pierwszy odcinek, podejście szóste. <laughs> Dobra, po raz szósty zajmuj się budową fabryki kobla, a ja po raz szósty będę drzewo zbierał.
Dzień dobry. Dobra, żeby nie było jakoś y, zbyt monotonnie, to zrobię fabrykę na odwrót.
<laughs>
Nie, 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 y, no. Hmm.
Nie, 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 co?
O, y, o. Mm, jakoś.
<laughs> Wow. Jakaś nowość, fabryka na odwrót.
Y, cóż, mm, aby jakoś y, cały czas co, o czym sen. No nie.
Co za debil! Co za debil!
Słyszałem.
Ja pierdolę. <laughs>
Czekaj, nie, nie.
Co za idiota! <laughs>
Czemu mi komendy nie działają?
Cicho. Zrobię nową skrzynię. Nie cheatuj tam nic. Zrobię nową skrzynię, mamy drewno.
Ale nie działa ten.
No i dobrze, że nie działa, byś cheatował zaraz.
Ale to nie fair.
No fair, fair. Masz ci zaraz kilof zrobię, będziesz się cieszył. Kurwa mać.
Dobra, tak czy siak <laughs> nagrywamy już sam nie wiem, który raz z rzędu. Nie rób tak dużej, nie rób tak dużej tej platformy.
Szósty. Będę. Zamknij się. Nagrywamy. <laughs>
B D.
Masz ten kilof, rób swoje. Kurde, nie to wciskam. No.
Masz tego tutaj, rób swoje. O, sadzonka!
Jest. Prawie spadło.
Dobra, już nie musisz robić większej platformy, nie rób. Bo potem trudno się to robi i będziesz miał więcej dyrta na most.
Czekaj, tu będzie sobie. No. O, jest kolejna sadzonka.
Cóż, w dzisiejszym odcinku spróbujemy w końcu pozyskać piasek.
<laughs> Nie, może dzisiaj nie pójdziemy tam na tę wyspę, bo ten, bo dużo kobla to zajmuje, a lepiej rozbudować tą wyspę najpierw.
Bo jesteś na tyle głupi, że nie chcę ci dawać kolejny raz kobla, żebyś yy, budował ten most.
Cicho tam. <laughs>
No kurde, no.
Ej, po, po, po...
Siódmy raz z rzędu spadł ci ten...
Ej, powiedz mi tylko, że masz wiaderko.
Mam.
To schowaj do skrzyni. <laughs>
Czemu tu tą skrzynię postawiłeś?
No bo... Nie niszcz jej tylko, proszę cię, nie niszcz jej. Jest kolejna sadzonka.
Pilka.
Czekaj, ma... jest tam dyrt w jakiejś skrzyni?
Czekaj. Tak, ale czekaj, bo robię podest.
Trup.
Od dołu.
Nie ma w skrzyni dyrta żadnego.
Chwila. No, to nie wiem. Dupa. Odkładam wszystko. Chwila. Tu popilnować, żeby się nie zmieniło w lód. To z powrotem wykopać. Opowiem żart.
Nie.
Przychodzi baba do lekarza, a lekarz to baba. <laughs>
Przychodzi baba do lekarza, a tam schody. Ha, ha.
Przychodzi baba do lekarza, a tam Grzesiu opowiada kawały.
Wchodzi baba do windy, a lekarz też baba.
<laughs>
<laughs>
Dobre.
Cicho. Będzie ten. Ten.
Timote. Timote. Timote.
E?
A ty się nie znasz.
Masz dyrta jeszcze?
Nie.
Sobie stąd wezmę.
Uwaga, że bo tam nie zrobiłem jeszcze podestu takiego podstawowego w miarę.
Tu zrób.
Co?
Tu zrób.
Masz jakieś patyki?
Eee, mam dwa. Czekaj.
To daj.
Nie to rzuciłem. Kurwa, czekaj, tak to zrobię.
No, dzięki.
Weź ten. Masz kobla? Zatkaj tą dziurę.
Czekaj, robię teraz kill off.
Co mnie to obchodzi? Fuck. Ups. <laughs>
A spróbuj ty w jakikolwiek sposób zrobić obsydian.
O. <laughs> To było wyzwanie?
<laughs>
<laughs> Challenge accept. <laughs>
Grzesiu, zmieńmy tą serię na poradnik jak nie grać w Skyblocka.
No, to właśnie jest jak nie grać Skyblocka.
Okej?
Nie widziałeś tytułu?
No i co z tego?
Two Noobs One Skyblock, e, czyli jak nie grać Skyblock.
Tak, two noobs, one noobs and mix hundred.
<laughs> Two noobs. Dobra, zatkaj tą dziurę w końcu. Już ci trzeci raz mówię, czy czwarty.
Pięćdziesiąty.
Masz tu wejście.
Chwila, chwila, chwila.
Ci zrobię tak.
Spokojnie, wyklepię się.
Te.
Tia.
Zrób dookoła.
Ech.
O właśnie, dobrze robisz. Masz dużo kobla?
Jeszcze dwa. Internet.
Słaby ten generator.
Internet. Co?
Słaby ten generator. Czekaj, ja ci tam rzucę. Gdzie ty jesteś? Tylko nie niszcz nad sobą.
Wait. Fuck.
<laughs>
Fajnie, dostałem trzy kobla.
Trzy. A teraz dostaniesz cztery. Fuck, spadłem. Trzymaj.
Pozdrawiamy Miki.
Te.
Bo jej nie ma.
I tak tego nie obejrzy.
Jak? Jak ja tam jestem, to obejrzy.
Nie. <laughs> Z takimi lamusami nie ogląda.
Z takim lamusem jak ty, to ona nie ogląda.
Z takimi lamusami.
Jaki masz kilof?
Dobry. Drewniany. Drzewniany.
Jeffo!
<laughs> To drzewo nie rośnie. Bo nie wpierdala jedzenia.
Opowiedzieć ci śmieszną sytuację. Ostatnio szłem sobie ulicą.
Szedłem.
Szłem.
Szedłem.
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 I patrzę, a tam mały synek sika pod drzewem. I, i wiesz, i dosłownie gacie zdjęte na sam dół i mu dupę widać.
Kurwa
To ja mu mówię, ej mały, patrz, tam rowerzysta jedzie.
mać.
Ten się odwraca i je przez całą ulicę z tym, <laughs> z tym wszystkim <laughs> przebiega, gacie zdjęte, wiesz, przebiega przez ulicę i pod drugie drzewo i tam sika. A tam jakiś menel leżał i się na niego gapił.
Lol?
Czekaj, marsz kilof.
Po co mi?
Dzięki.
No sam sobie wziąłeś kilo. Buduj tam dalej.
Unforgiven. Two.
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 Foch.
Two.
Foch. Nie gadam z tobą.
Two. To nie. <laughs> Nie bij mnie, lamusie.
<laughs>
Jak cię uderzę. Przecież sadzonkę zniszczyłem.
No idioto. Przez ciebie się zepsuje. Nie bij.
Aaaa. <laughs> Mamo.
Młody ciastka rozdają.
<laughs> Ciastka dzielą.
Ci.
Ej, wiesz, że mój kolega ma w kiblu ścianę taką, że ma cegły wyłożone, nawet nie jest otynkowane?
Cieszę się. Co mnie obchodzi, jak twój kolega ma kibel.
A ja nie. No ja w porównaniu do ciebie mam kolegów.
<laughs>
I znajomych. I przyjaciół.
Czekaj, zrobię teraz taki fajny trik.
<clears throat>
Patrz na to.
Na gardle mi stanął. Co ty robisz?
<laughs> Na gardle ci stanął? <laughs> Okej.
Walnąć ci?
Weź zniszcz tego kobla tutaj. Nie tego! Pode mną, tu. Fuck.
Co ty robisz?
Fabrykę.
Aha.
Cicho, cicho. Prawie się udało. Daj tego jednego kobla. Nie masz, fajnie.
Czekaj, już ci daję. O fuck! O fuck!
<laughs> A masz tego? Masz?
Czego?
Kobla.
Nie.
No co za lamus. Czekaj. Weźmiemy sobie dyrta na razie. Ty nic tam nie kombinuj. Fuck.
Taniec pogo! Jo! Wiesz, co to jest taniec pogo?
No jakiś tam taniec.
Nie wie, jaki lamus.
Taniec pogo to jest taniec.
Ale jaki?
Taki fajny.
A w jakich butach się go tańczy?
W takich butach do pogo.
Ale nie wiesz, jak się nazywają te buty.
No takie do pogo.
Nie.
To nie.
A w jakich butach na pewno się nie tańczy?
W szpilkach.
Nie. No dobra, to też, ale...
<laughs>
Naj, najgorszymi butami, w, jakim, w jakich można tańczyć pogo, są trampki.
Kop tutaj.
Ale ty nie wiesz czemu.
No nie, nie chcę wiedzieć.
<clears throat> Ej, pobawmy się w...
Hello.
E, powiedz wszystkim widzom Grzesia, jak Grzesiu ma na nazwisko.
To ja powiem twoim, jak ty masz.
Spoko.
<laughs>
Moje nie jest aż takie debilne jak twoje.
Ho, ho, ho. Twoje jest debilne.
Dobra, straciliśmy dyrta.
No to pech. Co ty robisz?
Nic.
Sam się bijesz? No brawo! Brawo!
<laughs> Dziękuję.
Zabij, zabij, zabij się jeszcze tą lawą.
Brawo! Brawo!
Zabij się jeszcze tą lawą.
Brawo! Przynajmniej idzie w miarę normalnie.
<laughs> Bo nie robimy mostu.
Budujemy mosty dla pana starosty.
Kop to dalej.
Dobra, później zespawnuję dwa koble.
Nic nie będziesz...
Yy, dyrta.
Nie będziesz nic pomnował. <clears throat>
Lol, w ogóle nie wypadł kobl.
Weź tu z tego zrób. E, to z kobla tą, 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 tą.
Co?
No żeby woda nie zamarzała. Jej. Jakaś łopata by mi się przydała.
A na co?
No tak chcę. Daj jednego kobla. Dziękuję.
Ja.
Co ty tam robisz?
Wale.
Aha, spoko. Mała Chinka. Czyku, czyku. Zatkaj tę dziurę. I zbieraj kobla.
Dobra. Bobra. Bobra nasza.
Hm. Mhm.
Czekaj, czekaj.
Co?
Mam pomysła. Chwila.
Masz pomysł, ale masz za mało kamienia.
Jak za mało. Dobrze jest.
<laughs> Dobra, na razie zostawię to.
Kopiemy kobla. A robimy taki dwupiętrową wyspę, czy... No dwupiętrową ja nie chcę z tobą mieszkać.
<laughs>
Jeszcze się zarażę tym debilizmem.
Ty będziesz mieszkał na innej wyspie.
Nie, ja na drugim piętrze. Ja mieszkam u góry.
Okej. <clears throat> Okay. Ja mieszkam na tamtej wyspie z piasku.
Ha, na wyspie z piasku, ja ci dam.
<laughs> Co jeszcze mamy dzisiaj zrobić w odcinku?
E, dzisiaj zamierzamy e, z, zrobić tak, żeby pod całą ziemią był kobl.
To rób. Wiesz co ja bym zrobił?
I jajko.
Taką porządniejszą fabrykę kobla, żeby szybciej się wydobywało.
Spoko, już robię.
Ja mogę zrobić, tylko weź kamienia dużo potrzeba. Tak z pół staku co najmniej.
Dobra. Masz. Powinno starczyć.
Tak, cztery na pewno. Hmm.
Internet. Internet. Łączy ludzi, ludzi, internet.
Jeśli jakbyśmy pistona mieli, to fajna fabryka by wyszła.
Pogówno ci piston. Czekaj, to się robi tak. Tutaj.
Co ty robisz?
I tutaj. Będzie tu i o tu. Tak. Z tej zaś strony tu i tu. To możemy sobie spokojnie zebrać. Idioto.
Co?
Czemu tutaj zategowałeś?
Żeby tam woda popłynęła w bok.
Aha. Chwila. I teraz trzeba zrobić coś takiego. Ta, tak.
Tu przekop.
No czekaj, tylko potrzebuję troszkę kobla.
No to teraz przekop.
Chwila. Dobra. Teraz tak. Tu kopiemy. I teraz, no, nie spych... Co mnie spychasz?
Ja ci nie spycham, ja stoję w miejscu.
Jest.
Kop.
Skończone.
Kopaj tam.
No chwila.
<laughs>
W końcu coś porządnego.
No.
Wyglądasz, jakbyś sobie walił konia.
Ty też. Kilofem.
Ale ja za to kamiennym.
A ja drewnianym. Mi się drzazgi wbijają. Ha.
<laughs>
<laughs> Mam lepszą atrakcję.
Ui. Potrzeba mi jednego kobla. <clears throat>
Masz pięć.
Okej. Czekaj, bo zniszczymy to wszystko. Ten cały ten... Fuck. Prawie dirt bym spadł.
No tak, żeby je, jeden ten. To na sadzonkę tylko.
No właśnie. No.
Uważaj, żeby nic w razie co. Czekaj.
No i mógłbyś zatkać tam głębiej.
No.
A dobra, jest zatkane. Okej.
Dobra.
I tu robimy plecę? Platformę na drzewa?
Co? No można. No.
Dobra.
Czefo.
Weź nazbieraj kobla trochę.
No co ja robię?
No, pierdalasz się.
Masz patyki?
Nie.
Na szczęście ja mam.
Te drzewa nie chcą rosnąć.
Czefo.
Masz kobla?
Marsz.
Dobra. Raz.
Budujemy mosty dla pana starosty.
Chyba dobrze robię.
<clears throat>
Dobra.
Grzesiu, a co uważasz o tym najnowszym update'cie, co teraz będzie?
Nie wiem, a jakie ma być?
No jeden trzy.
Tak?
No.
Nie wiem. <clears throat> Daj kobla.
Chwila.
Się buguje tu.
Masz. Jeszcze tutaj.
Cyk, cyk.
Jeszcze jeden. I będzie można.
Jeszcze trochę potrzebuję.
To se nakop.
Nie chce mi się.
Nakop sobie. Ja twoim murzynem nie będę.
Będziesz. <clears throat>
Kopiemy kobla.
No fuck, kobel mi spadł.
Ciota.
Cicho, czekaj, bo tam e, trawa nam została niewiele.
No już ją chciałem zniszczyć.
Pilnuj ją tam. Ja tam zaraz dirta poprowadzę na dół. Cicho, zostaw, zostaw, bo zostaw, bo zepsujesz.
<laughs> Polak potrafi.
Ale ładnie.
Czekaj, poszerzę to, żeby szybciej.
Jak? Nie, szybciej. Aha, to. Ale to nie ma różnicy.
No ale im szerzej, tym szybciej rośnie.
Nie.
Tak. Jeszcze jakieś pochodnie by się przydały.
Nie, bo gram.
<laughs> Daj kamień.
Ile?
Osiem. Nie masz osiem?
Więcej wykopię.
To kop.
Raz, dwa, trzy, cztery.
<clears throat>
Masz i rób ten piec.
No ale już ten. Jeszcze pięć potrzeba.
No żeż.
Bo zużyłem.
Opowiedz coś śmiesznego.
Coś śmiesznego.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Masz tutaj.
Ile? Dobra, styknie. Piecyk. Na razie go nie...
Pozda- Postaw w miejscu, gdzie chciałbyś mieć domek.
Co? Czekaj, bo ten... To domek później zrobimy. Ja chcę tutaj postawić, tylko że tu trawa jest i nie chcę jej zniszczyć.
Nie, tam u góry nie stawiaj, bo tam u góry to trzeba zniszczyć.
No ale wiem, tylko że tutaj ta trawa o nich najpierw przejdzie. To kop na razie kobla. Może skończymy w tym odcinku. Znaczy, skończymy ten odcinek.
Czemu?
No bo już wystarczająco zrobiliśmy.
Jak długo się nagrywa?
<clears throat> dwadzieścia trzy minuty wystarczy.
No to jeszcze siedem.
Po co?
Bo tak?
Nie? A, kilo się skończył. Dobra, dawaj, kończymy.
Czekaj, ja muszę jeszcze coś tylko zrobić.
Co?
Jedną ważną rzecz.
Jest, trawa się ten rozsiewa.
Chwila. A, tutaj. I tu. I załóżmy, że to będzie...
Weź ten, do, dookoła ubuduj ten, tą fabrykę, żeby było równo. Albo dobra, ja mam kobla, co buduję. Co ty robisz?
No, schody do swojego...
<gasps> Drzewo wyrosło! Drzewo!
Czefo! <laughs>
<laughs> Jaki zacierz, nie? Się rzucili na drzewo.
Jak ludzie pierwotni.
<laughs> Drzewo.
<laughs> Czefo!
<laughs> Jest. Dobra, nie, to nie kończymy ten.
Sadzonka.
Ile masz?
Dałem wszystko do skrzyni.
To ten, to ja zrobię węgiel.
Dobra, i będzie na czefo.
Jest.
Ty tam nie wal. O, na tym piętrze będzie mój domek.
A fuck.
Co? Coś dziwnego w tym, że chcę mieć własny dom?
Nie, zepsułem trochę. <laughs> Dobra, jeden zostawimy do przepalania. Z innego zrobimy sobie pochodnie.
Ale to jest fajne. Odcinek zero, zero i pół, odcinek zero i dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie będzie dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czemu? Czemu tego nie wrzucisz?
Czego?
No ja chcę zero dziewięćdziesiąt.
No bo to nudne było.
Jak nudne, fajne.
Cicho tam.
Cia.
Cia. O, jeszcze postawię tu, żeby trawa szybciej rosła. I tu. Co ty robisz?
No, domek.
Nad fabryką kobla?
No. Ja tu będę miał to.
No zresztą jak chcesz.
Co?
Jak chcesz.
Ja tutaj będę miał domek.
To kończymy odcinek.
Nie.
No tak.
To kończymy i nagrywamy kolejny.
Nie chce mi się już.
Czemu? Mi się nie chce.
Jutro nagramy.
Co?
Jutro nagramy.
Jak jutro?
No w kolejnym sobie zbudujesz domek.
Na pewno?
No. Albo czekaj, zrobię jeszcze jedno drzewko. Może to ten, kobla mi daj.
Chwila.
Więcej.
No bo nie wziąłeś, za tobą.
Gdzie za mną? Tylko osiem?
No tylko osiem. No co, mój domek musi z czegoś być zbudowany.
Oj, tam nie musi.
Jakie oj tam. Ja ci dam.
Potrzebuję kobla. Nie buduj domku na razie, tylko marnujesz materiały. Najpierw trzeba to, co najważniejsze zrobić.
No, a domek nie jest ważny?
No po co ci domek, jak nie masz łóżka? Ała.
Zrobię sobie.
Z czego?
Szczefa.
Dobra, dawaj kończymy, bo nudno się robi.
Dobra, no więc a, to było na, to było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Komentujcie, subskrybujcie. Tak.
Tak.
Mamy nadzieję, że przywołaliśmy chociaż trochę wspomnień z mojej serii Skyblock, którą wszyscy lubili.
Ta na pewno.
<laughs> Dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku niedługo.
Dzień dobry.
No i cześć.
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 Cześć, dzień dobry.
Bye bye.